Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Jest za szybka!
Łap ją, Mark!
Piłka w siatce! Potężna petarda wciska Evansa do bramki. Drużyna D strzela pierwszego gola i obejmuje prowadzenie! Gwizdek sędziego kończy pierwszą połowę. W meczu mającym wyłonić włoską reprezentację drużyna D prowadzi jak na razie 1-0.
Pingwin kontra pingwin!
Gwizdek sędziego. Zaczynamy drugą połowę meczu.
Przejmij!
Sharp genialnym zwodem ledwo unika wślizgu Bianco.
Co z tobą, Jude?
Może on ma rację. Może nigdy nie wyswobodzę się spod klątwy Reja Darka.
Ej, Jude, co robimy? Wszyscy czekają na twoje polecenia!
Paolo!
No?
O, kolejne złe podanie! Sharp naprawdę fatalnie dzisiaj podaje.
Weź się wreszcie w garść, mięczaku! Nie. Biorę na siebie rozgrywanie! Wszyscy za mną! Na mój znak ustawcie się tam, gdzie wam powiem!
Tak, ale... Stonewall sunie do przodu świetnie dryblując.
Zaczynamy! Napastnicy szybko do przodu!
Oho! Plan Stonewalla nie wypalił. Czyżby to koniec zespołowej współpracy?
Dlaczego nie robicie, co wam każę?
Bo nagła zmiana lidera tylko wprawia w zakłopotanie waszych prostych graczy. Proste strategie dla prostych graczy?
Co?
No i proszę, Akuto od niechcenia odbiera mu piłkę i rusza do przodu!
Hej, wracaj tutaj!
Ani Jude, ani Caleb nie radzą sobie teraz najlepiej. To ja muszę go zatrzymać. Nie przepuszczę cię dalej!
Kiedyś krótko byłeś moim idolem. Prawdziwy włoski meteor Paolo Bianchi.
Co?
Ale to było dawno temu. Teraz jesteśmy od was silniejsi i możemy pokonać cały świat. A kiedy już zniszczę was, wtedy zniszczę cały świat!
Jakim cudem minął Paolo?
Królewski Pingwin X!
Moc wściekłości!
Trzymaj mocno!
Uda ci się!
Obronie! Jestem pewien! Ognista pięść +1!
Niewiarygodne! Evans obronił zupełnie nową techniką, dzięki czemu nie wpadł po raz drugi z piłką do bramki! Nie ma gola!
Świetnie.
Evans zablokował potężnego królewskiego pingwina własnym ciałem!
Obronił mój strzał? Niemożliwe.
Dobra, chłopaki, najgorsze już za nami!
Ruszył?
Pogońmy ich! Pora atakować!
Co się dzieje? Dobrze wiemy, że bramkarz nie powinien brać udziału w ataku!
Kapitanie?
Paolo, w ciągu kilku najbliższych miesięcy czeka wasz zespół wiele ciężkich spotkań. Jednak są to istotne wyzwania, bo dzięki nim staniecie się lepszą drużyną. Tak, Paolo Bianchi. Jeśli jesteś osobą, za którą cię uważam, to bez wątpienia poradzisz sobie z przeciwnościami. Ty i ci wszyscy, którzy w ciebie wierzą.
Co? Czego ja się tak bałem? Sprawy i tak potoczyłyby się tym torem.
Hej, Jude.
Rusz się, stary, mamy robotę.
Jasne!
Angelo i Dante, we trzech zaatakujemy obydwoma skrzydłami. Anton i Michael, wy zostańcie z tyłu.
Robi się!
Paolo, ty pomóż Markowi.
Pewnie! Gotowy? Jazda!
Tak!
Evans z kolegami szybko przesuwają się do przodu, ale defensorzy drużyny D już na nich czekają.
Dobra, Mark, podaj teraz do Paolo.
Jestem gotów!
Jest twoja, stary!
I to się nazywa dribbling! Czterech przeciwników miniętych w mgnieniu oka. On naprawdę śmiga jak meteor!
O, widzę, że nareszcie się przebudziłeś. W sumie lepiej późno niż wcale. Podaj tutaj!
Kaleb? Masz!
Znów do ciebie!
Prą dalej! Przedzierają się przez obronę drużyny D niczym buldożer przez zagajnik. Zaczęli wreszcie grać jak dobrze naoliwiona maszyna!
A więc w ten sposób gra ten cały Mark Evans, tak?
Zaraz przestaniesz pikać, chudy koleżko!
Przejmij, Mark!
Mam ją!
Evans i Bianchi minęli właśnie Akuto. W tej chwili to właściwie pojedynek pomiędzy bramkarzami. Co za spotkanie!
Paolo!
Dośrodkowanie do Bianchiego! Uderzenie głową! Ale niecelne!
Do kogo to miało być?
Do mnie, słoniu!
Co?
To nie był strzał, tylko podanie!
Uwaga! Mega główka! Aaaa!
Gol! Mamy remis! Bianchi z Evansem przedarli się przez szyki defensywy i umieścili piłkę w bramce przeciwnika!
Tak!
Świetny strzał!
Udało się, Paolo!
Tak!
Naprawdę to zrobili!
Udało im się.
Mamy remis 1-1, więc mecz zaczyna się od nowa!
Zemszczę się na tych pajacach! Vittorio!
Co się dzieje tym razem? Akuto nagle stanął w miejscu. Co to ma znaczyć?
Co się dzieje?
Piłka. Gdzie piłka? Nie widzę jej!
Akuto? Nie mów, że... Zatem twoje oczy.
Doszło do odrzutu.
Odrzutu? Co to znaczy?
Chcąc uczynić cię lepszym piłkarzem od Juda Sharpa, wstrzyknąłem ci pewną substancję. Ale jesteś jakby nieobecny. Nie potrafisz w 100% wykorzystać możliwości, jakie ona daje. Dlatego twoje ciało ją odrzuca.
Przypuszczałem, że to właśnie coś takiego.
Co za potwór.
W porządku, nic mi nie jest. Wciąż mogę grać.
Dość tego! Nie widzisz, że on cię wykorzystuje? Bawi się tobą jak zabawką.
To mi wcale nie przeszkadza. Niczego jeszcze nie skumałeś, prawda? Nie wiesz, jak się czuliśmy. To marzenie każdego, kto uwielbia grać w piłkę. By móc reprezentować swój kraj i zostać mistrzem świata. Tak, to było też nasze marzenie. Jednak niestety marzenia są tylko marzeniami, a do światowej elity docierają tylko wybrani. Wiedziałem o tym dzięki gorzkim przeżyciom. Jednak w chwili naszego największego potknięcia nagle pojawił się przed nami nasz wódz.
Czołem, chłopcy. Nie chcielibyście być trochę silniejsi?
Dał nam siłę, dzięki której w każdej chwili moglibyśmy podbić świat. Jeśli to cena, jaką muszę za nią zapłacić, to zniosę ból, jakiego jeszcze nawet nigdy nie doświadczyłem. Będę graczem doskonałym, najlepszym na świecie! I żaden piłkarz nie będzie mi nawet dorastać do pięt!
Łapiesz? Chodzi tylko o siłę.
Czuję się, jakbym patrzył w lustro i widział w nim dawnego siebie.
Przyszła pora na ten strzał, Stonewall.
A? Ten strzał? Ty mówisz poważnie?
Jeśli chcemy pogrzebać ambicje Reya Darka, to jedyne wyjście.
Tak, ale nie jest jeszcze gotowy. Skąd wiesz, że nam się uda?
Wiem, że się uda.
O!
Przecież nie jesteśmy już jego własnością.
Masz rację. Ten strzał to najlepszy sposób, by mu pokazać, że nie jest nam potrzebny.
Wznowienie gry zza linii bocznej. Piłka w posiadaniu Orfeusza.
Kaleb, jesteś gotowy?
Byłem gotowy na długo przed tobą!
Co oni robią?
Stonewall i Sharp suną mocno do przodu.
Przejmij!
Sharp dośrodkowuje. To jakiś powalający super combo! O! Ale wiatr znosi podkręconą piłkę poza boisko!
No nie, co za pech!
Przecież to był...
Kurczę, jednak pudło.
Pytanie tylko dlaczego?
Hej, chłopaki! Czy to był ten strzał? Ten, który...
Tak, to ten.
Przyjdź do mnie, gdy skończycie trening.
Nie wierzę.
To kombos, który razem ćwiczyliśmy. Ale jak widać, jeszcze nie jest dopracowany.
Szkoda. Gdybyśmy go dobrze wykonali, Dark dostałby strzała prosto między oczy.
Nigdy bym was o coś takiego nie podejrzewał. Przepraszam, Kaleb.
A?
Do tej pory miałem wrażenie, że nie mogę ci ufać. Myślałem, że nas zdradziłeś. Ale to się właśnie zmieniło. Pomogę ci na tyle, na ile mogę, a zatem plan jest taki. Musimy we trzech ze sobą współpracować, a wtedy ten strzał nam się uda.
My we trzech?
Wchodzę w to.
Drużyna D wznawia grę od własnej bramki.
Ich strzał nie jest jeszcze gotowy. Czyli to ja muszę strzelić drugą bramkę moim mieczem Odyna.
Paolo!
Słuchaj, mam pewien pomysł. Dasz nam spróbować jeszcze raz?
A czemu by nie?
Akuto wraca, żeby znowu pokryć Paolo.
Jestem piłkarzem doskonałym! Najprawdziwszym bogiem piłki nożnej!
Chyba śnisz, ty gogle oki dziwaku.
Co?
Słyszałeś? Świetne akcje są zasługą wszystkich w drużynie. Piłka nożna to gra zespołowa. Jeśli sądzisz, że możesz grać sam, to znaczy, że jesteś fatalnym piłkarzem.
Zamilcz!
Nie oddam ci mojego miejsca w reprezentacji. Rzut!
Co jest? Nadal próbujesz mi się oprzeć i zaprzeczasz, że to dzięki mnie jesteś tym, kim jesteś?
Nie wypieram się przeszłości, ale to przyszłość jest dla mnie ważna.
Nie zapominaj tylko, że to właśnie ja cię stworzyłem.
A zatem od dziś to ja o sobie decyduję.
Wrócisz do mnie, mój chłopcze. Twoja przyszłość jest niezaprzeczalnie związana ze mną.
Mylisz się, ponieważ panem mojej przyszłości Jestem tylko ja!
No.
A napędza mnie chłopak, który zawsze patrzy przed siebie, Mark Evans, nasz kapitan! A ja, my wszyscy ruszamy teraz do ataku!
Japończycy atakują we trzech, ale na bramce drużyny D stoi bramkarz ogromny jak mur!
Zatrzymam was!
Chyba waszemu strzałowi zabrakło wysokości.
Co?
Wysokość? On ma rację!
A więc chodziło o wysokość.
Zróbmy to!
Tak!
Musimy po prostu jakoś połączyć pionową prędkość z płaszczyzną poziomą. Strzały królewskiego pingwina są dwuwymiarowe.
Więc żeby ulepszyć...
Dodali wymiar wysokości.
Co u licha?
Tworząc trójwymiarowy strzał... Królewski pingwin numer 3!
Ruszaj, Julio!
Zatrzymam go! Moim królewskim pingwinem X! Królewski pingwin X! Co jest?
Niewiarygodne!
Gol! Trzech japońskich napastników wciska piłkę do bramki drużyny D. Orfeusz obejmuje prowadzenie. O tak! Co za emocje!
Niesamowite uderzenie.
To było genialne! Nie uwierzyłbym, gdybym tego nie zobaczył!
No, udało się. Czasem się nawet na coś przydajesz, mała.
Co?
Nie udałoby się nam bez ciebie. To dzięki tobie strzeliliśmy bramkę.
Dzięki, stary.
Jakim cudem mój królewski pingwin X mógł zawieść? Jakim cudem oni mnie pokonali?
Ponieważ to my wymyśliliśmy to uderzenie.
To najwyższa forma królewskiego pingwina.
Czyli królewski pingwin numer 3.
Najwyższa forma? Jak to?
Wypchaj się, Dark. Nie masz nad nami żadnej władzy.
Do końca drugiej połowy zostało niewiele czasu. Czy drużyna D zaatakuje skutecznie?
Julio! Co się stało?
O co chodzi tym razem? Stoi jak jakiś słup soli!
Przegrałem. Całkowicie. To właśnie ja miałem być piłkarzem doskonałym. Nikt nigdy nie powinien być w stanie mnie pokonać. Ale jednak przegrałem z wyrośniętymi pingwinami. A to znaczy, że nie jestem piłkarzem doskonałym. To było jedno wielkie kłamstwo!
Ci, którzy pragną władzy, zawsze kończą w ten sposób. Zawsze.
<laughs> Chłopak właśnie pękł.
Julio, podaj piłkę.
No szybko. Rusz się, chyba nie chcesz tak łatwo się poddać.
Bianco, przepraszam. Chyba nie jestem piłkarzem, za jakiego się uważałem.
Przestań marudzić i wstawaj. Zrozum, że ta moc była dla nas za duża.
Ale Vittorio...
Wróćmy do czasów, gdy byliśmy sobą. Do czasów, gdy nie byliśmy wielkimi piłkarzami, ale gdy graliśmy naszą własną piłkę.
Ale ty nie rozumiesz!
Nie zwycięstwo jest najważniejsze, tylko walka z całych sił do końca. To ty nas tego nauczyłeś. Już o tym zapomniałeś?
Chłopaki...
Judy, Paolo, zacieśnijcie szyki defensywy szybko! Ten mecz się jeszcze nie skończył!
To prawda.
Tak.
Pokaż wszystkim znowu radość gry!
Dobra. Musimy dokończyć ten mecz.
Tak!
A oto i gwizdek końcowy! Mecz o miano piłkarskiej reprezentacji Włoch zdobył Orfeusz!
Dziękuję, Paolo. Dzięki tobie przypomniałem sobie dzisiaj o czymś bardzo ważnym. Powodzenia! Włochy to teraz wy. My na nowo musimy poznać naszą kochaną piłkę.
Dobrze.
Jude, przepraszam cię.
Jeszcze kiedyś zagramy.
A?
Co ty na to, Julio Acuto?
Koniecznie.
Wyprano im mózgi, ale trzeba przyznać, że mają niezłą technikę.
Więc mimo wszystko wygraliśmy.
Tak!
Widzisz, kapitanie? Wielkie dzięki. Jesteś super.
A? Następnym razem spotkamy się na boisku już jako rywale.
Racja. A zatem na razie.
Moje gratulacje dla włoskiej reprezentacji narodowej. Brawo, brawo, Orfeuszu, trzeba przyznać, że się wam udało. Mam jednak pytanie do graczy Inazumy. Czy jesteście pewni, że powinniście teraz tu być?
Bo co?
Na stadionie Kukuara na wyspie Kukuara zebrały się dziesiątki tysięcy kibiców.
Czy to Axel?
Zaraz rozpocznie się spotkanie pomiędzy japońską Inazumą a argentyńskim Imperium i cóż to będzie za mecz?
Co? Co on powiedział?
Argentyńskie Imperium kontra Inazuma Japan?
Niemożliwe. Przecież z Argentyną gramy jutro.
Co to ma znaczyć?
Chyba że...
Dzięki podstępowi Reja Darka mecz z Argentyną został przesunięty o dzień wcześniej. Czy uda nam się dotrzeć na stadion, zanim się rozpocznie? Oglądajcie kolejny odcinek Forteca z barykad! Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Krzysztof Pieszak. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.